Boże, pozdrawiam Was wszystkich, drodzy oazowicze, członkowie Ruchu Światło-Życie. Będziemy przeżywać w najbliższych dniach bardzo ważne święto w życiu Kościoła, jakim jest uroczystość Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Równocześnie ta uroczystość od lat jest też przeżywana w Ruchu Światło-Życie jako święto patronalne, kiedy też w taki formalny sposób rozpoczyna się czas tej formacji przygotowującej już bezpośrednio do wakacji, do rekolekcji kolejnego stopnia, które jest też tym czasem duchowego wzrostu w stawaniu się nowym człowiekiem, właśnie na wzór Niepokalanej. Założyciel naszego ruchu, sługa Boży ksiądz Franciszek Blachnicki, duchowość i nabożeństwo do Maryi Niepokalanie Poczętej w jakiś szczególny sposób zaczerpnął od świętego Maksymiliana Marii Kolbe, który był dla niego tutaj jakimś przykładem też odczytywania w postawie Niepokalanej tego wzoru bezgranicznego oddania siebie w miłości Chrystusowi i osoby, która jest wolna od pokalania grzechem, a która równocześnie jest człowiekiem w pełni wyzwolonym, oddanym Bogu, oddanym Chrystusowi. Myślę, że najpełniej wyraża to drugi drogowskaz nowego człowieka, który właśnie jest poświęcony Niepokalanej, gdzie czytamy także pewne wskazania, które ksiądz Blachnicki zawarł dla wszystkich, którzy chcą kroczyć drogą ruchu Światło-Życie. Niepokalana jest dla mnie najdoskonalszym wzorem nowego człowieka, oddanego całkowicie w Duchu Świętym Chrystusowi, Jego Słowu i dziełu. I myślę, że warto to sobie przypomnieć właśnie w tę uroczystość Niepokalanego Poczęcia, że w Maryję chcemy się wpatrywać jako ten doskonały wzór oddania siebie Chrystusowi i że chcemy ją w tym naśladować, bo przecież mówimy też w formacji oazowej: Maryjo, spraw, abym był kimś, abym Ciebie naśladował w tym bezgranicznym oddaniu siebie Chrystusowi, a przez Niego Bogu. Jest też w tym drogowskazie podana konkretna droga, przez którą ma się to w naszym życiu dokonywać. Dlatego oddaję się jej. Rozważam z nią w różańcu tajemnicę zbawienia i naśladuję ją. Trzeba powiedzieć, że to jest to moje szczególne życzenie czy zachęta, którą wypowiadam do Was w związku z uroczystością Niepokalanego Poczęcia, abyście byli ludźmi, którzy bezgranicznie oddajecie siebie Niepokalanej, a przez nią jej Synowi, Jezusowi Chrystusowi. I przez to stajecie się ludźmi w pełni wolnymi, oddanymi Bogu, oddanymi właśnie także Matce Chrystusa Niepokalanej, po to, aby dawać też świadectwo życia bezinteresowną miłością w tym świecie, w którym przychodzi nam żyć. A że on nie jest taki prosty i łatwy, myślę, że sami to dobrze wiecie, że to świadectwo właśnie z waszej strony naśladowania Niepokalanej jest dzisiaj światu szczególnie potrzebne. Życzę wam więc tej szczególnej opieki Niepokalanej, radości z tego, że macie tak wspaniałą patronkę w ramach naszego ruchu i równocześnie tej postawy na wzór Maryi, bezgranicznego wraz z nią oddania Chrystusowi i przez to stawania się człowiekiem wolnym i odkupionym. Szczęść Boże!